Jacht, który dzisiaj zobaczycie, jest jednostką szytą na miarę, której niczego nie brakuje. Ta konkretna łódź została wyposażona w wyjątkowy sposób przez samego właściciela mBoats, która miała mu służyć do prywatnych celów. Na wasze szczęście jego plany się zmieniły i w tej chwili zaprezentuję wam nie lada gratkę.
Łódka, słuchajcie, którą przygotowałem dla siebie, ale po prostu jestem zmuszony sprzedać, bo w tym sezonie nie popływam, zrobię sobie kolejną. To jest model siedemset dwadzieścia G T.
Mhm.
Skończyliśmy pracę nad nim na koniec sezonu. Z racji moich prywatnych spraw nie będę miał w ogóle czasu na korzystanie prywatnie z wody, bo mi się rodzi za tydzień, dwa, jutro, pojutrze dziecko, córka.
A, no to gratulacje przy okazji dla Pawła, no.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, więc tutaj będę chciał się skupić na pewno na tym.
Mam nadzieję, że nie teraz się wychodzi.
Mogę dostać za minutę telefon i jechać.
<laughs>
Natomiast oddaję ten projekt komuś, kto doceni. Tutaj wszystko, co widzicie, te kolory, elementy wyposażenia, to jak wygląda i myślę, że naprawdę bardzo fajnie wyszło. Łódka jest bogato wyposażona. W zasadzie zostaje tutaj nam zamontować silnik, ploter. Mamy tutaj ster strumieniowy, toaletę morską z maceratorem, otwierany dach, to jest też ewenement. Możemy sobie tutaj się zamknąć, kiedy jest zimno, włączyć webasto.